Kolejny potężny kombajn sprzątający, można by nawet powiedzieć, że tak naprawdę kombo sprzątające. Zobaczymy, jak daje sobie radę z odkurzaniem, zobaczymy sobie, jak daje radę z mopowaniem, no i przede wszystkim, co skrywa ta stacja bazowa. Wszystko zapakowane jest w wielkie pudło, pozabezpieczane tekturami, tak więc nie ma niebezpieczeństwa, że urządzenie, które zamówimy w sklepie internetowym, dotrze do nas z jakimiś problemami. Od razu przechodzę do sedna sprawy, czyli do tego, co mamy w zestawie. Pierwszy element to dwie nakładki mopujące, one są na stałe zespolone z tym elementem czyszczącym. Mamy sprężynę, która będzie dociskała nam te nakładki, tak więc ten proces mopowania będzie z odpowiednią siłą wykonywany, aby był skuteczny. Kolejny element to szczotka boczna. Jak widzicie, w nowym, innym kształcie ma 5 ramion roboczych. Będziemy ją montowali na wcisk w odkurzaczu i dzięki temu również skuteczniej mają być czyszczone przestrzenie przy krawędziach podłogi oraz w rogach pomieszczenia. Producent wyposaża nas również w narzędzie, którym będziemy dbali o czystość głównej szczotki roboczej. Mamy przewód zasilający, którym będziemy zasilali stację bazową. Wyposażeni też jesteśmy w instrukcję w języku polskim, tak więc bardzo mocno zachęcam do zapoznania się z tą instrukcją, żebyśmy mogli odpowiednio robota umiejscowić, żebyśmy mogli odpowiednio dbać o jego czystość. Wszystkie niezbędne informacje znajdziecie zarówno w instrukcji papierowej, jak i w aplikacji. Element główny zestawu to robot, w tym przypadku śnieżno-biały. Jak widzicie, na górze nadstawka, w nadstawce znajdują się czujniki laserowe, będą one służyły do tego, żeby robot odpowiednio przygotował mapę, wedle której będzie się poruszał po czyszczonych pomieszczeniach oraz dzięki temu czujnikowi również bezkolizyjnie będzie obsługiwał proces czyszczenia, nie będzie zderzał się z meblami, będzie je po prostu omijał. Zwróćcie uwagę na to, że robot nie ma klasycznego okrągłego kształtu, jest w kształcie litery D, dzięki temu będzie również skuteczniej docierał do rogów pomieszczeń, żeby dokładniej je czyścić. Pod klapą znajdziecie pojemnik na nieczystości stałe. Po każdym odkurzaniu będzie należało go opróżnić. Sam pojemnik otwieramy w prosty sposób. Wszędzie znajdują się zabezpieczenia i uszczelki, tak żebyśmy tych nieczystości nie wyrzucili. Również pojemnik wyposażony jest w filtr, w dość skuteczny filtr HEPA, tak więc te cząstki, które zbierzemy z podłogi, nie będą z powrotem wracały do obiegu i nie będą unosiły się w powietrzu. Sterować robotem będziemy mogli ze stacji bazowej, z aplikacji, ale również na samym robocie znajdują się trzy przyciski, które będą umożliwiały sterowanie. Pod klapą znajduje się również przycisk resetu oraz kontrolka łączności bezprzewodowej Wi-Fi. Przed rozpoczęciem pracy pozbywamy się tych wszystkich informacji, pozbywamy się zabezpieczeń. Sam odkurzacz oprócz tych laserowych czujników ma również klasyczny zderzak. Klasyczny zderzak wyposażony na dole taką nakładkę gumową, tak więc on nawet jak dojedzie do jakiejś przeszkody i się o nią oprze, to oczywiście ją wyczuje, a ta nakładka gumowa zabezpieczy przedmiot, o który odkurzacz się oprze przed ewentualnym zniszczeniem. Jak widzicie, na boku też znajdują się czujniki, które będą pomagały w tym, żeby odkurzacz poruszał się bezkolizyjnie i faktycznie, jak to później zobaczycie, jest to urządzenie jedno z bardziej pod tym względem dopracowanych i faktycznie porusza się po domu, no niemalże nie używając tego zderzaka. Do napędu odkurzacza będziemy wykorzystywali dwa niezależnie zawieszone koła. Koła wyposażone są w opony, takie można powiedzieć grube terenowe opony. Jak już wspomniałem, odkurzacz będzie mopował, tak więc musi poruszać się bez żadnych poślizgów po wymytej, śliskiej podłodze i dzięki tym oponom robi to skutecznie. Na tyle między miejscami, gdzie będziemy montowali nakładki mopujące, mamy koło podporowe. Same nakładki mopujące są montowane na magnesy. Odkurzacz wyczuwa ich obecność i dzięki temu będzie nam umożliwiał uruchomienie funkcji mopowania. W momencie, kiedy nakładki nie będą nałożone, ta funkcja mopowania będzie niedostępna. Podczas jazdy te nakładki są dociskane do podłogi przez sprężynę oraz obracają się 180 razy na minutę, dbając o to, żeby ta podłoga była faktycznie umyta. Po bokach odkurzacza również widzicie czujniki. Będą one dbały o to, żeby odkurzacz nie spadł nam ze schodów. Są to czujniki upadku. Na przodzie odkurzacza mamy koło podporowe. Elementem głównym roboczym jest elektroszczotka. Elektroszczotka jest zainstalowana w głowicy, głowicy ruchomej, która zawsze będzie dostosowywała się do czyszczonej powierzchni, aby robić to skutecznie. Wyjęcie szczotki w celach wyczyszczenia musimy to wykonać raz na jakiś czas. Bardzo proste. W prosty sposób mamy do niej dostęp, w prosty sposób ją wyjmiemy oraz w prosty sposób ją ponownie zainstalujemy przed kolejnym cyklem pracy. Instalacja szczotki bocznej bardzo prosta, wystarczy ją docisnąć i gotowa jest ona do pracy. Przejdźmy teraz do stacji czyszczącej. Jest to stacja, która będzie umożliwiała czyszczenie tych nakładek mopujących. W momencie, kiedy ustalimy sobie w aplikacji, co jaką czyszczoną powierzchnię odkurzacz ma wracać do stacji bazowej, będzie on tu wracał i będą te nakładki mopujące czyszczone. Jak widzicie, sama tacka jest wymienna, tak więc raz na jakiś czas można ją wyjąć, można ją wyczyścić. Środkowym elementem będzie wtłaczane ciepłe powietrze, tak aby po zakończonym cyklu pracy wysuszyć te nakładki mopujące. Wszystko pasuje idealnie, wystarczy przed wyjęciem tej tacki zwolnić zaczepy z jednej i z drugiej strony, następnie wysunąć, wyczyścić, z powrotem wstawić i zablokować. W samej stacji widzicie również rolki prowadzące, tak żeby odkurzacz odpowiednio trafił w odpowiednie miejsce i żeby to czyszczenie było jak najbardziej skuteczne. W środku widzicie sensor oraz dwa styki do ładowania akumulatora. Po zdemontowaniu tacki widać otwór, przez który będzie realizowany nawiew ciepłego powietrza. Na tyle stacji dokującej znajduje się odpowiednie miejsce, gdzie będziemy podłączali przewód zasilający. Na górze widzimy klapę, a pod klapą znajduje się instrukcja prosta obsługi odkurzacza. To w zasadzie żeśmy już przerobili oraz w samej stacji znajdują się dwa pojemniki. Pierwszy pojemnik w kolorze niebieskim jest przeznaczony na wodę czystą. Drugi pojemnik w kolorze takim przyciemnianym, przydymianym jest pojemnikiem na wodę brudną. Tak więc, tak jak Wam już mówiłem, odkurzacz będzie wracał co jakiś czas, on nie będzie tankował wody do siebie na pokład, tylko będzie mył te nakładki mopujące i wracał do tego miejsca, gdzie zakończył proces sprzątania i go konfigurował. Na górze znajduje się wyświetlacz, dwa przyciski, powrót do stacji bazowej oraz rozpoczęcie sprzątania. Również na tym wyświetlaczu będą sygnalizowane stany pracy, czyli stan odkurzania, stan powrotu do stacji bazowej, stan czyszczenia nakładek mopujących, ewentualnie stan suszenia tych nakładek mopujących. Również stany związane z brakiem wody czy z przepełnieniem zbiornika będą nam sygnalizowane na wyświetlaczu oraz odpowiednią informacją w aplikacji. Sam odkurzacz doskonale mieści się w stacji bazowej. Jest to tak wszystko pomyślane, że on nie wystaje poza jej obrys, tak więc będzie nam go łatwiej umiejscowić w miejscu, gdzie ma stacjonować. Pojemnik na wodę czystą wyposażony jest w wygodny do tankowania otwór zabezpieczony uszczelką. Obydwa pojemniki mają pojemność 4 litrów. Wszystkie szczegółowe informacje jak zwykle znajdziecie w opisie filmu. Jeśli chodzi o pojemnik wody brudnej, mamy również tutaj odpowiednie zabezpieczenie. Mamy taki pływak, który w momencie, kiedy by ten pojemnik był już wypełniony, będzie dawał systemowi sygnał, że należy tą wodę brudną wylać. Odkurzacz oczywiście jest zarządzany przez aplikację. Aplikacja Mi Home. Dodajemy zgodnie z instrukcją, wszystko bardzo prosto. Odkurzacz najpierw tworzy mapę, może ją tworzyć podczas pierwszego cyklu pracy, ale może ją też stworzyć zaraz po instalacji aplikacji. Widzicie tutaj, jak to wygląda. Możemy skalować mapę, możemy usunąć, możemy zmienić jej nazwę. No i oczywiście całą mapę możemy również wyedytować. Mapa w moim przypadku powstała idealnie, nie musiałem żadnych pokoi łączyć, dzielić czy dokonywać jakichkolwiek innych zmian. Jak widzicie, mamy taką możliwość, że pokoje możemy podzielić, połączyć, możemy również im zmienić nazwę, ewentualnie jeżeli danej nazwy nie ma, możemy sobie taką daną nazwę sami wykreować. System ma również możliwość stworzenia tak zwanych stref. Jedna strefa może być strefą z zakazem mopowania, inna strefa może być strefą z zakazem wjazdu. Mamy również możliwość generowania wirtualnej ściany.
Tak więc w zależności od naszych potrzeb, od tego jak wygląda nasze mieszkanie, możemy sobie takie strefy wygenerować. System również umożliwia nam wybór, w jaki sposób będzie robione czyszczenie. Może to być czyszczenie tylko wybranego pokoju lub pokoi, może być czyszczenie wszystkiego, ewentualnie możemy sobie wybrać strefę, w którym ma nastąpić czyszczenie. W konfiguracji pracy mamy możliwość wybrania trybu czyszczenia albo samoodkurzanie, ewentualnie mopowanie plus zamiatanie i mopowanie. Mamy możliwość ustawienia siły ssącej, maksymalna siła ssąca to jest 4000 paskali. Mamy również możliwość określenia, jak wilgotne będą nakładki mopujące po opuszczeniu stacji dokującej. Mamy możliwość włączenia czyszczenia pojedynczego, podwójnego, potrójnego. Mamy możliwość włączenia czyszczenia niestandardowego, ewentualnie ustawienia kolejności czyszczenia poszczególnych pomieszczeń. W tej opcji mamy możliwość ustawienia samoczyszczenia według obszaru, czyli po wyczyszczeniu 5 m2, 10 lub 15 robot wraca, czyści nakładki mopujące, wraca tam, gdzie skończył i kontynuuje. Możemy wybrać sobie również strefę, w której czyści i po wyczyszczeniu takiej strefy wraca, czyści nakładki mopujące i z powrotem wraca na miejsce i kontynuuje w kolejnej strefie. Mamy też możliwość ręcznego uruchomienia samoczyszczenia albo rozpoczęcia suszenia nakładek mopujących. Zobaczmy teraz, jak wygląda konfiguracja, ustawienie urządzenia, ustawienie strefy czasowej, ustawienie wersji językowej, jakie są aktualnie dostępne, ustawienie głośności, możemy włączyć, wyłączyć powiadomienia, mamy możliwość wykrywania dywanów, jest to bardzo fajna opcja, bez ustawiania strefy, do której odkurzacz może wjechać lub może nie wjechać. Możemy sobie ustawić, że wykrywanie dywanów będzie robił to on na dwa sposoby, czyli pierwsze wykrywanie w momencie, kiedy są nakładki mopujące, to nie będzie on wjeżdżał na dywan. Druga opcja to w momencie, kiedy nie ma nakładek mopujących i wjedzie on na dywan, automatycznie będzie zwiększał siłę ssącą tak, aby odkurzanie powierzchni miękkich, czyli tych właśnie z dywanami, z wykładzinami, było bardziej skuteczne. Mamy możliwość włączenia blokady rodzicielskiej, wznowienie trybu czyszczenia w momencie, kiedy zabrakłoby nam baterii, ale nie sądzę, żeby to nastąpiło. Odkurzacz wróci, naładuje i będzie kontynuował. Oczywiście jest również tryb nie przeszkadzać, tak więc możemy wyznaczyć sobie godziny, w których odkurzacz nie będzie nam się poruszał po mieszkaniu. Następna opcja to możliwość stworzenia całego kalendarza czyszczenia. Możemy sobie wybrać zakres czyszczenia, czas rozpoczęcia oraz możemy również wybrać ilość powtórzeń, czyli czy to będzie wykonane jednorazowo, czy też będzie to wykonywane w wyznaczone przez nas dni tygodnia. W każdej chwili możemy sobie sprawdzić historię czyszczenia, jaki to był zakres, możemy się wkliknąć, zobaczyć mapę, co zostało wyczyszczone, ile czasu to zajęło, jaka to jest powierzchnia. Tak więc takie opcje są dostępne. Następnie jest menu z użyciem akcesoriów. Będziemy widzieli, kiedy akcesoria będą podlegały wymianie lub czyszczeniu. Mamy opcję pilota, możemy zdalnie sterować za pośrednictwem takiego pilota odkurzaczem podczas pracy. No i następnie mamy opcję zlokalizuj mój odkurzacz, nazwa urządzenia, zarządzanie lokalizacją, udostępniać innym osobom możemy to urządzenie, możemy włączyć do inteligentnej sceny, czyli sterować głosowo, aktualizować oprogramowanie oraz uzyskać więcej pomocy. Słyszeliście teraz, jak urządzenie pracuje. Ja na mój wewnętrzny uchometr muszę je określić jako urządzenie ciche. Dźwięk nie jest dźwiękiem wysokim, jest bardziej niski, tak więc nie drażni on ucha i pod tym względem jest naprawdę nieźle. Również nieźle jest, jeśli chodzi o wykrywanie przeszkód, tak jak Wam już mówiłem, cała masa różnego rodzaju czujników zainstalowanych od spodu, z boku, na górze ten czujnik laserowy, który omiata całe pomieszczenie, działa w taki sposób, że urządzenie jest nieomalże bezkolizyjne. Jeżeli nie ma jakiejś przeszkody, która jest poniżej tej wiązki laserowej omiatającej pokój, to ten zderzak jest nieużywany, on nie dojeżdża, nie uderza w przeszkody. Jeżeli jest jakaś przeszkoda niższa, no to wiadomo, że wtedy dojedzie tym zderzakiem, musi ją już fizycznie wyczuć. Ale też zaliczyłbym to urządzenie do bardzo, bardzo bezkolizyjnych. Łatwy dostęp do pojemników i same pojemniki o dużej pojemności 4 litrów pozwalają na posprzątanie dużej powierzchni. U mnie bez problemu całe piętro taki odkurzacz jest w stanie wymopować. Oczywiście również będzie to zależało, ile wody będzie dozował do tych mopów. Ja wybrałem opcję maksimum, bo jak widzicie podłogi mam z kamienia, tutaj nie musiałem się absolutnie oszczędzać i tej wody nie zabrakło. Tak samo jak nie brakuje energii w baterii. Po posprzątaniu całego piętra z nakładkami mopującymi jeszcze zostaje ponad 50% energii w baterii, tak więc myślę, że nie ma najmniejszego problemu, żeby powierzchnię do 100, nawet 150 metrów kwadratowych taki odkurzacz wyczyścił. Na tym materiale możecie zobaczyć, jak działa wykrywanie dywanów. Włożyłem sobie do garderoby taką, no można powiedzieć, wycieraczkę. U mnie pies lubi na takich wycieraczkach przebywać. Tak więc odkurzacz wjeżdża na tą wycieraczkę z siłą ssącą, ale jeżeli przychodzi już do tych nakładek mopujących, to automatycznie się blokuje i dalej nie wjeżdża. Nie musiałem tutaj tworzyć żadnych stref, on sobie wyczuwa nawet tak niewielki obiekt jak w sumie stosunkowo płaska wycieraczka. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda proces czyszczenia. Inteligentnie najpierw obwodowo jest czyszczone pomieszczenie. Odkurzacz ustawiłem na tą najmniejszą wielkość obszaru, po której ma nastąpić samo czyszczenie. To by było 5 metrów kwadratowych. Widzicie, że on objechał, wrócił do stacji, zaciągnął wodę czystą, wymył te nakładki mopujące i wyjechał dalej czyścić. W momencie, kiedy znowu wyczyści kolejne 5 metrów kwadratowych, nastąpi powrót znowu do stacji bazowej To właśnie się teraz dzieje. On znowu czyści sobie nakładki mopujące i dalej wraca, żeby kontynuować czyszczenie aż do wyczyszczenia całego zadanego obszaru, czy zablokowanego na przykład przez zamknięte drzwi obszaru. Po powrocie on również czyści nakładki mopujące, następnie uruchamia proces ich suszenia, tak więc my w zasadzie jedynie musimy wylać brudną wodę i zadbać o to, żeby była dostępna czysta do kolejnego cyklu czyszczenia. To tyle. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, tradycyjnie Was zachęcam do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony TestHubPL.